Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. <laughs> Grzegorz się zaciął. Pip. Dobra, <laughs> weź, ludzie patrzą.
Jestem, jestem! <laughs>
No, witajcie w kolejnym vlogu. My jedziemy teraz... O Jezus. I teraz serduszka takie. No.
Amorki, strzałka Amora. Dobra.
Jedziemy na miasto, do sklepu. Znowu, bo my tylko z domu do sklepu, z sklepu do domu.
Znowu. Do domu.
Jedziemy kupić spacerówkę, znaczy wybrać, zobaczyć.
Wózek.
W ogóle jedziemy zobaczyć spacerówkę, bo ten nasz wózek to jest...
Jest dobry.
On jest dobry, tylko że do takiego dziesiątego miesiąca życia nie przeklinaj, jak ja mówię, bo ja nie wypipam
A chuj. A przepraszam, bo ja tu kierunkowskaz tam i... Nie wiem, gdzie chcę jechać! Ja nie wiem, gdzie jadę!
do sklepu. No i...
A, tory, tory!
Cicho! I ten nasz wózek już po prostu, Aniela jest za ciężka, on jest za to, za toporny, jak, znaczy, no, ta, jak to się nazywa?
Wózek ciężki. Nie, no...
Gondola, gondola była okej, wszystko okej, spacerówka była okej, ale jak ja jestem sama, mam ją rozkładać, dźwigać, ona jest trochę ciężka.
No i w samochodzie miejsca zajmuje, kurde, taką chochlę, no naprawdę.
No i w samochodzie zajmuje.
Jest wszystko okej, nie? Słuchajcie, no tylko no już gabarytowo już się, wiecie, no.
No amortyzację ma super, koła ma w ogóle super, no jest spoko, tylko że...
A nie, ale teraz więcej się na rękach, tam zaraz będzie ona chodzić, już chodzi prawie, że...
No i ona musi być teraz ta spacerówka taka malutka, malutka, żebyśmy, no...
No... A gdzieś jechać też i, i bagażnik to praktycznie to jest wózek, tak? Spacerówka.
Tak.
A jeszcze jakieś toboły czy coś wrzucić, gdzieś pojechać dalej na weekend czy coś, no to powiem wam szczerze, że no nie, no jedziemy, coś popatrzymy, coś mobilnego, może coś się tak dobrze, fajnie składa, w miarę solidne, mocne to będzie, ale no słuchajcie, no dzisiaj to w słońce wali, witaminy D, trzeba zbierać, zbierać, łapać.
Ale zakupy czasami ciężko jest wrzucić. Ale słońce jest.
Nie, no.
We wiaderko zbieraj. Nie, nie mogę tak.
I jedziemy tam, gdzie ostatnio widzieliście, kupywaliśmy fotelik.
Tak, do tego samego sklepu, bo, bo my nie mamy tu sklepów tak naprawdę.
Do tego samego sklepu.
Hurtowni żadnych nie ma takich, no są dwa.
No nie ma takie, no.
W tym jednym, no to nie wypowiadamy się na jego temat.
Tak. Nie, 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 nie.
No i zostaje tylko ten sklep.
Tu jest i wszystko na miejscu. Bardzo duży jest yy, wybór duży.
Wszystko, no. Wybór jest...
No i jak tam jest za dużo ludzi nie ma, słuchajcie, to tam pania czy pan podejdzie, naprawdę wytłumaczy, powie, pomoże yy, i w ogóle, także no Warto, znaczy warto, no dobrze, że chociaż taki jeden sklep tutaj mamy, bo naprawdę, no kupić coś, wiecie, przez internet to można kupić, no ale jak dotkniesz, pomacasz, ktoś ci powie co, jak funkcjonuje, no to jest całkiem inaczej niż kupować w ciemno.
O, albo przez internet. O, jakie słońce.
No, świeci.
Opalam się.
Opalaj się.
Czy coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, po pokażemy na miejscu, pochodzimy, pokażemy wam, zawołamy jakąś panią, może pomoże nam coś. Na pewno pomoże, tak?
O, ale razi. Nie wziąłam okularów.
Tylko że tym razem już chyba kartonu nie będę brał. <laughs> A nie wiem, chyba wam nie pokazaliśmy, jak y, pani mówi, no może państwo karton zostawić do tamtego wózka. Nie, nie, biorę.
No i wzięliśmy...
Słuchajcie, musiałem rogi nawalać, zginać, bo klapy nie mogłem zamknąć.
Ale tak z przodu wiozłeś wózek, a z tyłu karton.
Ta część wózka, z tyłu karton. A nie, bo co my tam mieliśmy wtedy?
No dwa wózki. Nie wózki, w sensie fotelik.
A, wózki, a fotelik, dwa foteliki.
To od fotelika była.
Yy, ten fotelik już był przymocowany.
Tak.
Pani tu za, pomogła zamocować i w ogóle pokazać co, gdzie, jak. No i ten karton pusty, o matko jedyna. Ale zapakowałem się.
Ten.
Zapakowałem się i słuchajcie, no dałem radę.
Oj.
No i jesteśmy.
Tu, tu.
To tu. Nikt nam za reklamę nie płaci.
O nie, nie słońcu. Nie.
Żeby nie było, to jest tylko, to jest nasza tylko po prostu, yy, no niestety po prostu żeśmy tak sobie wybrali to.
Robimy to be bezinteresownie. Dobra. Bo mnie rąsia boli.
Ten sklep, bo innego nie ma. Dobra, idziemy, pokażemy wam co gdzie. A ja taki nieuczesany dopiero pokazuję.
No.
<gasps> Czemu nie powiedziałeś? I tu łańcuch, kurde, ja, jakieta na wierzchu trzeba. Dobra, o, dobra, już wyglądam jak gość, no, jak normalny człowiek. Dobra, wyłączaj tą kamerę, idziemy. O, i już tu na brzegu widać spaceróweczki, wózeczki. Tu jakiś, to nie wiem, czy to jest spacerówka.
Ale to jest do gondoli, nie Grześ.
Aha.
Ojej.
Nie, no idziemy typowo normalne spacerówki.
To na samym końcu.
Więc... O, tutaj takie coś jest, ale to, to, to jeszcze nie to. To jest za masywne.
Tu są chyba takie typowo.
Tak, to chyba tu. Ale tu też takie ten. No dobra. Zaraz połazimy, popatrzymy, pokażemy.
To jest taki mały, jak wydaje.
Się wydaje. No jest tego do wyboru, słuchajcie. Cała masa. Trzeba będzie kogoś poprosić, żeby ktoś nam pomógł.
I coś tutaj pokazał, bo wybór jest naprawdę przeogromny.
Które są małe, kompaktowe, one z reguły nie mają fajnych kółek, więc tutaj jedno nie idzie w parze z drugim.
Aha.
Takie naj, najfajniej składane, takie typowo samochodowe.
Jaki malutki.
No malutki taki, o zobacz. Haha.
pięć kilo wagi.
Ale bajer.
Mogę zobaczyć?
Naprawdę robi wrażenie i naprawdę
Nie no.
No.
solidny, solidna konstrukcja, dobra marka, fajny wózeczek. Tylko że no kółeczka już nie za wielkie.
Mhm.
I tu do dyspozycji mamy coś z Cybexa, S X dwa podobno.
Mhm.
Tu już troszeczkę w tym S X dwa kółeczka będą większe. Proszę bardzo, zobaczę Pani sobie tutaj to.
Przednie koła też się blokuje.
Tak, w zasadzie, w zasadzie praktycznie w każdym wózku byśmy mieli blokowane koła.
Leciutki. Bardzo leciutko chodzi. Ciekawe jak z Anielą w środku by było.
A to jest tu i to jest jakaś całość. A jak to zblokować do siedzenia?
I jak to się...
Z tyłu jest taśma, trzeba mieć dwie wolne ręce, więc no.
Aha, aha.
Aha!
To daj mi to. A do złożenia, do, do, do co?
A to czemu ten...
Aha, to jest...
I tutaj sobie ściągamy taśmę i mamy uzyskane składanie podobnie jak tam, czyli
Ach. Ale tam chyba jakieś wkładki można tam kolorowe domówić, coś, coś.
można.
Co?
Nie no, leciutki jest. Mega fajny.
Weź.
No zobacz, jak się podbija. Czy jest do góry, jak na stopień wchodzisz. Spoko? Zobacz, jaki wąski w ogóle, całkiem. O, o połowę węższy jest niż nasz.
Tu co się tu robi?
Składam.
O, a, tu przycisk. O.
Wybraliśmy Cybexa. <laughs> Zawsze mówiliśmy, żeby Cybexa nie brać, nie? Bo Lewandowska re- reklamuje.
Tak.
Będziemy mieć Cybex.
Ale w promocji się trafił. Także deal życia. <laughs> Dobra, idziemy dobrać jakieś wkładki, zobaczymy, czy coś będzie.
Wkładki, zobaczymy jakie są w ogóle, czy coś się spodoba.
Dobra, idziemy do kasy. Róża płaci. <laughs> No zobaczcie, no masa tego jest, fotelików. O, tyle. Mega to wygląda, nie? Ale fajnie to tak na półkach poustawiane. I tu foteliki, i wózki, i spacerówki. Fajny, fajny, fajny dział. I naprawdę mega, mega zabezpieczony jest we wszystkich praktycznie wózkach. Dobra, idziemy dalej. O, jeszcze tu pełno wózków. I tutaj. I tu. Masa.
Co?
Co?
Nic, wkładki, o tu są wkładki do wózków.
Gdzie?
Bo tu nic więcej nie ma, nie? Patrz, jaki ładny.
No, ten to ja.
Ja.
I masa szumisiów.
Dobra, mamy to w końcu.
To, to stronę.
Słuchajcie, zobaczcie jak teraz, jak gość normalnie.
A się nawet odsunę. O, o, o.
Zawyło. Cyk. Jedną rączką. Cyk. Coś tu nie wyszło mi.
A bo tam folia jest.
O. Zobaczcie. Ile tam pan mówił? osiem kilo?
Nie, siedem chyba.
siedem kilo.
I on zajmuje tyle miejsca, co nasze <laughs> kółka tylko z tamtego.
<laughs> Zobaczcie. A tam było całość, nie?
O! No i tam mieliśmy cały bagażnik, to był wózek, nie?
Czekajcie, posprzątam to troszeczkę.
Przy okazji.
Trochę bałaganu. O.
Nie odwracaj się tyłem!
Posprzątam, no.
No dobra, ale ty mówisz coś jeszcze, czy...
Żeby nie było. Nie, no i zobaczcie, no. Przesiadka, jakby to powiedzieć, z Jeepa na Porsche.
No...
<laughs> Z wózkiem.
Super, że się mieści.
Nie, no i zakupy teraz.
I... Nie, no ale nie wierzę, że... Cybex, masakra. Mieliśmy tego nie kupywać.
Ale była mega promocja. Zamontujemy lusterko w wózku.
A, bo, bo, bo jeszcze go nie zamontowaliśmy.
<laughs> Jeszcze zostało, ale ono jest, się nie nadaje.
Jest okropne wręcz i wolimy już...
A to mogliśmy oddać, bo jeszcze, no, a nie, ceny nie ma.
Nie, już to zdarte jest tam, dobra.
Dobra.
I ten, jak to się nazywa? Fotelik żeby i tak przodem. Więc jak jest taka potrzeba, jak jedzie ktoś z nią sam, to sobie przodem ją obkręca i... Nie?
A teraz nagram Różę, jak ona wyciąga wóz. Zobaczymy, czy go rozłoży.
No dlaczego ty to mi robisz?
Pokaż, jak go rozłoży. No pokaż, jak rozłożyć, taka cwana jest, ty.
A czemu pod światłem? Możesz z tamtej strony. Patrz. Wyciągam.
Wyciąga.
Wyciągam.
Wyciąga.
Tada!
No, no, o je. A teraz złoż.
Tada!
Tutaj się, albo ta folia chyba i tu się blokuje.
Ta folia tam jest.
Nie no, baja.
No.
Można jechać, walizki by, walizki bynajmniej się teraz zmieszczą.
I szybciutko i nie trzeba odpinać, przepinać.
Dobra.
Ciekawe, czy Aniela się przyzwyczai, że tyłem do nas.
A, no faktycznie.
Bo teraz jeździ przodem.
No będzie musiała.
Ale mi się wydaje, że ona jest teraz taka ciekawa wszystkiego, że...
Jeszcze dla niej to będzie lepiej, nie?
No, będzie więcej widziała po prostu.
No dobra. O, nie nagrywało się. Bez kitu, ty wyłączyłem. <laughs> Żartowałem, masz. Dziunia. Środek zimy w kozakach, nie?
No, no chyba logicznie.
<laughs> No faktycznie zima jest. Dobra, masz.
Tylko bez szalika.
Cześć wam.
Wczoraj byliśmy na spacerku, też słonko świeciło, ale taki wiatr był chłodny, że masakra. A dzisiaj zobaczcie, normalnie przyjechaliśmy na plażę miejską w Olsztynie. Słoneczko świeci, no mega ciepło, fajnie. Anielcia, słuchajcie, jest. Sobie wziąłem na rączki i pooddychamy świeżym powietrzem. Ciepło niby jest, ale...
Nie jedz kurtki.
Aj, gryziesz zamek. Cieplutko jest fajnie, no. Aż żal nie skorzystać. Mam cisza, spokój, ludzi nie ma. No. Nie ma ludzi. Aniela zadowolona, tak? No, no, no. Fajnie, nie? Nic mi nie wypadło, muszę cię trzymać. I wyszliśmy sobie na spacerek, tak? Co tam widać, Neluś? Co tam jest? Co tam jest? Domki? Woda? Tak?
A co, czemu mnie zabierasz?
O, i tu jest ona, to ona. Czekajcie, bo pod słońce, sorry. Nie widać, o.
Ty mnie zawsze pod słońce.
Tu w pełnej okazałości. I tu taki tarasik fajny, zobaczcie jak kolorowo. Kolorowo, nikogo nie ma, jesteśmy sami. O, o.
A myślałam, że tam na, na kawę pójdziemy, ale zamknięte.
O. I tutaj tak. No, pozamykane chyba restauracje, chociaż tamto chyba otwarte, to gdzie to lody są. No i co?
No i co, i co? Tak!
Co chciałaś powiedzieć? Gdzie ty jesteś?
Ojejku!
O, ale fajnie, tak?
Ojej, tak fajnie jest! Chodź do mnie teraz, tak?
No, idź do mami.
Fajnie!
No.
Ale super jest, co?
Że pochodzimy, co?
Chcesz pochodzić?
Ta ręka jej coś w tym rękawie się tam wzięła.
Chcesz pochodzić?
Zawinę. O, jak super.
O!
Op.
Wstawaj!
Buty.
Nie mam jak jej złapać, bo rąk nie ma.
<laughs> Tu za kurtkę.
Dobra, pa- bateria pada, Grześ. Powiedz, co tam? <laughs>
No jak widzicie plaża, no mega, mega super cieplutko. Anieli się włączyło chodzenie. I my sobie chodzimy, spacerujemy. Tatusia już kręgosłup boli.
No jeszcze po, po piachu jeszcze nie chodziła.
Tak się nachylić. Już chce sia...
Mówiłam za jedną rękę.
Już chce, nie chcę, bo mnie ten... Nie chcę chodzić za jedną rękę.
Aha.
I ten kręgosłup ojca boli. Siada, ale to ciepło będzie dopiero wtedy, bo zimno. Słuchajcie, żeby siadała na tym piasku, a z chęcią by posiedziała i pobawiła się.
No.
Idziemy tu.
Aniela.
Aniela sobie siedzi, a stary se skacze.
Tak się patrzy na mnie.
Co ten ojciec robi, Aniela?
Aniela, papa.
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 Czemu papa? A gdzie ty odlatujesz?
Tam mój. Ale fajne, dobra.
Aniela, co ty tata robił? Ej.
Jaka mina.
Halo. Tak, ona też chce.
Idziesz z tatą? To chodź. Trzymaj wózek.
No trzymam. O, już zajęte.
Idziemy tam.
Tylko ją postaw na nóżki.
Hop.
<laughs> Jakie głowa lata.
Hop,
Za rok to już z Zośką będziesz latać.
hop, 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 hop. Dawaj smoka. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hopsi, hopsi, hopsi.
<laughs> Zaciesz.
Hopsi, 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 hopsi.
I kto to tak skacze?
Hopsi, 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 hopsi.
<laughs> Kto to tak skacze?
Hopsi, hopsi, hopsi.
Fajnie?
Hopsi, hopsi, hopsi.
Nie faj, fajnie. No chciała iść.
O! Gdzie idziemy? Hopsi, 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 hopsi.
Spódniczka ci wystaje.
No. Ma wystawać, nie?
<laughs> Piękności.
Ale fajnie na dworze, aby do wiosny tu ciepło się robi i będziemy się dużo spacerować, na rowerek je chodzić.
Tak.
Z tatusiem będziesz jeździć.
Trzeba kupić ten siodełko.
No.
Cześć.